Witam, dzisiaj mieliśmy odpoczywać. Nogi jeszcze mamy jak kołki. Nie, Darek?
To jest. Kołeczki.
Kołeczki. To powiedzieliśmy sobie, że my też damy z siebie jeszcze e, tą resztkę energii, wykrzesamy i zdobędziemy tutaj najwyższy szczyt na Półwyspie Iberyjskim, który się nazywa Mulhacén. Oczywiście zostajemy tam na noc, Benek, tak?
No, niestety trzeba zostać.
No, zostajemy tam na noc. Temperatura na pewno będzie poniżej zera, <clears throat> ale działamy. Dareczku?
Działamy. Działamy. Walczymy, walczymy.
Walczymy i lecimy z tematem dalej. Na razie. Słuchajcie, jesteśmy na wysokości tysiąc czterysta metrów nad poziomem morza w miejscowości Cap Capileira. No, jesteśmy przy szczycie, ale powietrze jest lepsze trochę. Ja to przynajmniej odczuwam. I dodatkowo to, że te sto dwadzieścia kilometrów, które robiliśmy, daje jeszcze nam odczuć to wszystko. O właśnie, Benek się przyduszał. To i to i tam. Taki jest view. Wiktoria, my doszliśmy już.
Zrobiliśmy to. To jest kapliczka
Zrobiliśmy. Chodź tutaj, gościu.
na Mohokalu jedynce.
I, i jesteśmy. Generalnie zniszczeni jesteśmy mocno.
Ledwo żywi.
No, ledwo żywi, ledwo żywi.
O,
Ostatni raz taki zmęczony byłem po Ironmanie w Gdyni. Także zapraszam finisherów z Ironmana Gdynia. Tutaj zróbcie robotę też. Pokażcie swoje możliwości. Zróbcie coś dobrego dla innych. Szat.
oczywiście. To już jest finish nasz tutaj w tej Hiszpanii. Trzymajcie się. Nara.
Nara.
Siema.
Sí, sí, están acostados más
Es que hemos cambiado las mochilas,
¿Vamos bien?
O sea, es que era muy inviable la situación.
Yo le he dicho, subimos ya, ya.
Fuera cuando hemos entrado.
Y cenamos.
¿Qué pensamos?
Sí, quien no recuerda.
Słuchajcie, yy, żyjemy, to jest najważniejsze. Szczyt został zdobyty. Nie mogliśmy się wczoraj skontaktować z wami, wysyłać wam wiadomości, bo zasięg był ograniczony, czas również też nas ograniczał, bo mieliśmy inne założenia, a góra nas zweryfikowała. Tak naprawdę nas trochę styrała ta góra. Najlepiej na tym teście wypadł Benek. Jesteśmy już od godziny w marszu do punktu docelowego, gdzie zostawiliśmy samochód. Właśnie świat się budzi tutaj powolutku. Najważniejsze, nocowaliśmy na wysokości trzy tysiące sto metrów. Masakra. Nie polecam nikomu, chyba że ktoś chce być himalaistą i chce to spróbować. Po pierwsze, ograniczone, rozrzedzone powietrze, nie dało się spać w ogóle, krótkie drzemki tylko, głowa napierdzielała i brało, i brało na wymioty. Oczywiście, my jednak zostajemy w triatlonie.